Dzień dobry Państwu, nazywam się Grzegorz Turnau, tak jak tutaj. Nie nazywam się Fabryka Klamek, tak nazywa się moja nowa płyta, która ku mojemu zaskoczeniu bardzo dobrze radzi sobie w rankingu Empiku. Jesteśmy chyba na drugim miejscu, oczywiście wolelibyśmy być na pierwszym. Serdecznie zapraszam Państwa i do wysłuchania tej płyty, i do uczestniczenia w koncertach, które będą promować ten album Fabryka Klamek.
Bo na plażach Zanzibaru, kiedy nadmiar wód, taki nadmiar wód obszaru dla chwil paru, gdzie powietrza woń nektaru, a nie paru. Ach, na plażach być, na plażach Zanzibaru.
Chyba mam skłonność do zamykania za sobą drzwi jak najszybciej i nie lubię siedzieć w nieskończoność nad jakąś piosenką. Mam wrażenie, że, że ta płyta, o której, przy okazji której teraz się spotkaliśmy, taka jest. Tam, gdzie skrzypi krzesło, a jest dobrze zagrany fortepian, to nie wymieniałem tej partii. Krótko mówiąc, ona jest brudnawa, ale brudnawa w sposób, który wydaje mi się daje pewne ciepło temu materiałowi. Nie jestem perfekcjonistą opętanym na, na, na punkcie jakiejś sterylności brzmienia. To, co wydaje mi się dobre, zostawiam. Nie szukam lepszego. Buduję utwory tak, żeby, żebym uważał je za konstrukcje trwałe, żeby się dach nie walił, żeby były fundamenty, żeby, no, krótko mówiąc, no, jakieś tam y, podstawy rzemiosła y, pielęgnuję. Natomiast to zawsze musi się podobać przede wszystkim mnie. Nie ma takiego y, pisania, które zmierza do zadowolenia y, konkretnych osób. No, inaczej się nie da, no to jest moje. Y, Próbuję prawdopodobnie jak wszyscy naśladować najlepsze wzory. Mam je w głowie. Podświadomie idę jakby krokiem, śladem osób, które mi imponowały, czy kompozytorów, czy piosenkarzy i tak dalej. To, co robię, jest rozrywką, jest divertimentem, jest lekką muzą, podkasaną, jak się czasem mówiło. Także wielkich słów tu nie używałbym. Ale zawsze to jest podporządkowane wyłącznie mojemu gustowi. A to, że znalazło się do tej pory sporo osób, które podzielają ten gust, no to jest moje po prostu <laughs> życiowe szczęście i nic więcej.
Bo na plażach Zanzibaru, kiedy nadmiar wód, taki nadmiar wód obszaru dla chwil paru, gdzie powietrza woń nektaru, a nie paru. Ach, na plażach być, Na plażach Zanzibaru.
Spotkanie bardzo mi się podobało. Pana Grzegorza cenię przede wszystkim za różnorodność i za niedopowiedzenia w piosenkach, bo piosenki są nieoczywiste, można interpretować na bardzo wiele sposobów. A płyta, płyty jeszcze nie znam dokładnie, ale się zapoznam, jestem przekonany, że nie będzie gorsza niż pozostałe.
Spotkanie było wspaniałe, możliwość za, zawsze spotkania się z moim idolem, z moim artystą daje mi bardzo wiele e, pozytywnej aury, nastraja mnie do życia codziennego.
Cenię pana Grzegorza Turnaua za spokój, który wnosi swoją muzyką, gdzie po dniu pracy mogę ze spokojem wysłuchać jego płyty, jednej z, z kolekcji, którą posiadamy z żoną, i fantastycznie odpoczywam przy tej muzyce.